Witajcie, witajcie, cześć, to ja Fifiak i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mamy tutaj fajną listę, genialną listę, na której na Discordzie wołano mnie 1000 lat, 1000 dni w ogóle. Ogólny ranking trzeciego turnieju Fifiaka. No co, były emocje, było ciasno. Powiem wam, było ciasno, ale mam już wyniki i mogę je zaprezentować. Tak na wstępie dziękuję za aktywność, dziękuję za zaangażowanie, które wnieśliście na ten turniej. I dziękuję sobie, że ja 12 godzin patrzyłem na liczby. Nie nigdy w życiu. Znaczy pewnie będzie jeszcze jeden turniej w tym roku, albo dwa, ale no. Nic nie obiecuję. Dobra, miejsce, uwaga, 14, tak? 14, tak. Na miejscu 14 osoba, która wbiła, zagrała i wyszła. Doktor SK. Nawet nikt nie wiedział, skąd jest doktor SK, ale proszę bardzo, dwie gry zagrał. 17 punktów zdobył, zasady złamał. Znaczy, według Blaza został przekupiony, ale to wciąż jest przeciwko zasadom. Więc by miał 20 punktów, ale to by nie zmieniło jego rankingu. To już jest oficjalne. 13 miejsce ma więcej niż 20 punktów. Całkiem ciekawy przeciwnik, można powiedzieć. 7 punktów, 10 punktów. Nie. Pewnie coś koło tego zdobył w ciągu tego całego turnieju. No i co można powiedzieć? Doktor SK tym razem ja oddał ostatnie miejsce. Na 13 miejscu Dreaming. 22 punkty. W pierwszym dniu po prostu takie, a wiesz co, wejdę, zagram grę i spadam. 22 punkty dostał z tej jednej, jedynej gierki. I drugie miejsce, więc <clears throat> z jeden z najlepszych debiutów, ale niestety jeden z jedynych debiutów, ponieważ no już z niego nie widzieliśmy ani słowa, już są piki na Discordzie, ale ja nie będę sprawdzał, czekaj. I messed up. O. No i proszę bardzo, Dreaming na miejscu 13. Na miejscu 12, uwaga, fan favorite, uwaga, fan favorite. Maja Malinka. 3 gry rozegrane, 23 punkty, pobiła swój rekord z poprzedniego turnieju. W poprzednim turnieju siedziała na ostatnim miejscu, 22 punkty. Teraz 12 miejsce, 23 punkty. Chyba nawet nie zmieniła miejsca, więc brawo, zostałaś. <laughs> 3 gry, w tym jedna, gdzie zdobyła ponad połowę swoich punktów.
Zrobiąc dziewięciowarstwową piramidę. Jakoś się to udało, już 7 pingów, ja nie wiesz. Dobra. No i po prostu taktyka, żeby zostać. I po te bonusowe punkty. Co ciekawe, uwaga, uwaga. To była osoba, która dostała drugi najlepszy wynik, jeśli chodzi o bonusowe punkty za niezginięcie. Najdłużej przeżyła jako druga. No oczywiście pierwsze miejsce tutaj należy w takiej kategorii do medyka, który w ogóle nie zginął podczas gry, tracąc łóżko bardzo szybko, więc 12 Maja Malinka, 11 już nawet zapomniałem, a zobaczymy Spider Mio. Tutaj ciekawa sytuacja. Spider Mio <clears throat> miał 3 występy. <clears throat> 2 w pierwszym dniu i 1 trzeci w dniu. Wszystkie te 3. On był na trzecim miejscu. We wszystkich tych trzech miał 13 punktów. Proszę Państwa, co tu można mówić? Spider Mio, gdyby zagrał więcej spotkań i gdyby utrzymał tą średnią 13 punktów, to 13 razy 15 to trzeba jakieś skomplikowane obliczenia, ale ja tego nie będę obliczał, chociaż pewnie teraz obliczę sobie w głowie, bo obliczę sobie w głowie. Czekaj, jak to będzie tak, 5, 1, nie wiem, 5, 4, 0, 5, 195 punktów, co by dało mu pierwsze miejsce. Tak, już mogę spoiler alert, nie ma więcej niż 195 punktów, więc spokojnie. Numero ten. Uwaga, uwaga, spoiler alert to ja. 66 punktów. Wszystkie gry rozegrane. No kto by pomyślał, że mam średnią tylko 4 punktów. Chociaż lepiej niż wcześniej. Wcześniej zdobyłem 63 punkty, dopiero co obliczyłem. Poprzedni turniej, bo wtedy nie liczyłem siebie, więc musiałem... No i top 10 otwieram ja. Ja myślę, że najlepsza gra, którą miałem, to ta z... Albo z dwoma zniszczonymi łóżkami, albo gra z Osteve'em. To były dwie najlepsze gry. No i myślę, że po prostu... Wiem, trochę średnio mi wyszło, ale co tam, ja jestem słaby, słuchaj. Jestem słaby. Znaczy nie, ja jestem słaby. Ja jestem słaby przed kamerą. Za kamerą to ja mogę kurde szokować. A czekaj, 10:01, to teraz będą pewnie complain and stuff.
Dziewiąte miejsce i to mnie najbardziej wkurzyło, proszę państwa, bo o punkt Ostiv. 5 gier rozegranych, 67 punktów. How? I don't know. Ale tak w ogóle Ostiv. Ostiv, który tak randomowo chyba zajął trzecie miejsce w trzecim dniu, wbił w trzecim dniu. Użył chyba najbardziej toksycznej taktyki, czyli Obsidian. No i dał jednej osobie bonusowego punkta za zniszczenie beda z Obsem. Proszę bardzo, no. Czy Ostiv coś wygrał? Pewnie coś wygrał. Pewnie ostatnią grę wygrał. Czekajcie, muszę zamknąć okno. Nie no, come on. Dobra, pewnie. No i słuchajcie, no Ostiv. Ostiv, Ostiv, Ostiv. Bardzo ciekawa postać. Gdyby ten była w pozostałych dwóch dniach, ja go mówiłem, żeby wbijał, ale on nic nie reagował. Gdyby on był, to kto wie, czy on na pewno, czy on przypadkiem nie mógł być na prowadzenie, ale no, jego sprawa. Miejsce ósme, zapomniałem, ale to pewnie Mr. Furman. 78 punktów, 8 gier na 15 rozegranych. Uwaga, te wszystkie. Miał dwie w pierwszym dniu, miał dwie w drugim dniu i cztery w trzecim dniu. Grał na kratkę, tak można powiedzieć. Najpierw miał jakiś zły występ, a potem super świetny, genialny występ. Słaby, świetny, słaby, świetny. No i tak w kółko. No i to dało mu miejsce ósme, które zamyka pierwszą połowę turnieju. 78 punktów, całkiem solidnie. Te 78 punktów by też dało na taką pozycję, coś tak myślę. Bo też to było ciasno. Co można więcej powiedzieć Furmanie? Furman, ulepsz swój cel, bo na 33 strzały, tak wliczyłem pewnie to źle. Strzeliłeś tylko 6 na Limona w pierwszym dniu. Proszę się kurde nie bój. I wiem, że pewnie chciałeś siódme, piąte, czwarte, no to co, 8 gier tylko. Na siódmym miejscu, uwaga, uwaga, uwaga. Case'u, 92 punkty. 12 gier na 15 rozegranych i on najlepszą grę miał wartą 15 punktów. Proszę państwa, co... Legendy upadają na naszych własnych oczach. Masakra, komedia. Nie, to nie komedia. Case'u po prostu nie był w formie. Ja myślę, że to tylko to dało mu do znaczenia. W dodatku internet nie pomagał. No i Case'u, no.
To był taki side character. Coś robił. Coś robił. Ale nie tyle, żeby dać jakiś wielki impact. I 92 punkty to dla niego fair. Ja myślałem, że go pokonam, ale on się po prostu. Kajsu. Kajsu miał 124 w poprzednim turnieju. Z trzema mniej i z 9 grami rozegranymi, więc widać tutaj różnicę. A zgadnijmy, kto zdobył 124 punkty za niego. 121, dobra, dobra. Sorry, sorry. Kacper Szczurek. P6 dla Kacpra Szczurka. Można powiedzieć, że oczekiwania były wyższe. Ale wciąż 15 na 15 gier rozegranych, słuchajcie, 20 w ostatnich dwóch turniejach Kacper Szczurek jako jedyny przegapił tylko jedną grę. Oczywiście prócz mnie, ale no, słuchajcie. Wielki gap tutaj z case'u od Kacpra Szczurka. Ja wiedziałem, że będzie takie top 6, które będzie walczyć o tą topkę. No i się nie zmieniło te top 6. Kacper Szczurek jednakże jest na samym końcu tego top 6. Co można powiedzieć o Kacprze Szczurku? Takie, że po pierwsze nie zszedł poniżej 30 punktów, co jest już sukcesem. Po drugie, że miał naprawdę czasami naprawdę bardzo solidne gry, kiedy się odpalił, zniszczył dwa łóżka i słuchaj, zdobył za to tonę punktów. Ale czasami to było tak, że po prostu siedział w swojej bazie i nic nie robił. Nie wiem, czy on przypadkiem nie miał najwięcej punktów za no death bonus, ale no. No i jego jedyne zwycięstwo oczywiście w trójkach. Chyba on jako jedyny chciał trójki wraz ze mną, ale to już. Kacper Szczurek, ja mam nadzieję, że ty się dobrze czujesz i w ogóle. No i powodzenia w czwartym turnieju Fifiaka. Ja mam nadzieję, jest trzecie. Czekaj, jest czwarte, jest szóste, no to będzie piąte. <laughs> Nie no, będzie lepiej. Ja mam nadzieję, że będzie lepiej. Miejsce piąte. Ja myślałem, że to jest faworyt do pokonania Blaza po drugim dniu. Ale to był wielki disappointment. Medyk to Cox 142 punkty. I 12 na 15 gier rozegranych. Medyk wbił tak wieczorem, tylko dlatego, że Blaz się zreklamował. Zdobył tam parę punktów, a potem zdetronizował konkurencję, zdobywając 80 punktów i zajmując drugie miejsce. Ale no, widzicie, 43 punkty dopiero tylko w trzecim dniu, co dało mu jedyne piąte miejsce. A on był.
Chyba jednym z tych większych faworytów do wygrania, ale no cóż, miał swoje momenty, na pewno. Ja kiedyś liczę te kile, to kurczę, ile on ma, ile? W dodatku jest jedyną osobą, która przeżyła przez całą gierkę, gdzie zdobyła tam punktów 31 w jednej rundzie. Co by pokonało już 4 osoby w tej liście. Ale no niestety takie czasy, taka presja. Nie ma tutaj żadnego... No, trzecie miejsce, dobra. Trzecie miejsce miała, ale największy awans z 11 do 3. Szkoda, że to był ten spadek. No i uwaga, ciasno, uwaga. Teraz, co wam pokażę, to jest czwarte miejsce, które ma tylko 14 punktów do pierwszego. To jest tak ciasno. Ale sorry. Tym razem przywilej czwartego miejsca nie Blas, nie Kacper, a Boryson. 160 punktów. W pierwszym turnieju to był Blas, który zajął czwarte miejsce. W drugim turnieju to był Kacper, trzeci Boryson. 12 na 15 gier rozegranych, ale tutaj dwa solidne dni tutaj zdominowały. Na co patrzymy. 23 punkty w pierwszym. 23 punkty w pierwszym, nie wiem ile w drugim. Czekaj. Bo było 89. 66 w drugim, a potem 71, proszę państwa, to jest level up. Dosłownie, ale to nie wystarczyło. Niestety ten pierwszy dzień trochę zawiódł. Ja myślę, że tutaj ten pierwszy dzień zawiódł. Gdyby dostał trochę więcej punktów, to ja mam nadzieję, to ja myślę, że na łatwiutko by dostał to, co by chciał i wygrałby ten turniej. Ale naprawdę zaskoczenie było wielkie po trzecim dniu. Zaskoczenie roku, można tak powiedzieć. Boryson Gaming na czwartym miejscu. Ja niestety czuję się źle o Borysona, ponieważ niby nikt nie wziął za niego odpowiedzialności, ale on wspinał się po tych rankingach, no i zdobył 160 punktów, co by już pokonało Tymotexa. Co też wskazuje na to, że są jeszcze trzy osoby, które miały wyżej niż Tymotex. No oczywiście pierwsze miejsce już, jak wiecie, będzie miało 174 punkty. Ale tak. <clears throat> Miejsce trzecie, uwaga! Miejsce trzecie.
To jest przykład tego, że nie można lubić społeczności, że nie można lubić swojego szczęścia, że nie można lubić swojego życia. Stara się, ale no cóż. Limon 5K, 165 punktów. 12 na 15 gier rozegranych. Ja tutaj mogę tylko powiedzieć. Druga gra, drugi dzień przesądził. Tylko 29 punktów w drugim dniu. Dało mu może drugie miejsce, ale no to trochę zbyt mało. A potem 66 punktów w trzecim dniu. Też te pierwsze dwie gry trochę zadecydowały. Co można powiedzieć, najlepszy początek Limon miał w pierwszym dniu, kiedy miał 3 wygrane z rzędu. A potem drugi, trzecim dniu to syndrom nieprzygotowania się, tak można powiedzieć. Najpierw dwie gry są okropne, a potem może coraz lepiej jest. Na przykład widziałem, jedna gra miała 26 punktów, ale to nie wystarczyło. Niestety to nie wystarczyło Limonowi. Gdyby rozegrał te trzy gry, to był z łatwością pierwszy. Ale no cóż, taki jest los, taki jest niestety los. No i powodzenia życzę w następnym turnieju. Trzecie, trzecie. Może do trzech razy sztuka. A na pewno murowany faworyt będzie to w czwartym turnieju. Ale na drugim miejscu klątwa zadziałała. Nie tak jak miałem na myśli, ale już po raz trzeci z rzędu to zadziałało. Blas na miejscu drugim, 15 na 15, ale wciąż 169 punktów. Nie pamiętam już ile, ale to było 44 punkty. To było 22 punkty różnicy pomiędzy Limonem a Blazem. 4 punkty i by był remis. I wtedy to byłoby zdecydowane fragami. Pomimo odjętych punktów, pomimo całkowitego hejtu, oczywiście głównie przez Limona, Blas to wytrzymał. Blas wytrzymał dzień trzeci solidnie, punktując w pierwszych dwóch grach, kiedy Limon tego nie miał. No i to już nie było do dogonienia. Blas zdobył drugie miejsce. Może takie małe awansiki. Najpierw czwarte, potem okropne, a teraz drugie. Widać, że Blas wraca z przytupem.
No i ja życzę powodzenia, ja tutaj nie wiem, co zbytnio powiedzieć, ja już myślałem, że to już game over po pierwszym dniu, szczerze mówiąc. 125 punktów i przewaga 26 nad Limonem. Ale też sobie przypomniałem, że w takiej samej sytuacji był taki Case'u. Case'u. Najpierw Tymotek wygrywał po pierwszym dniu, potem Case'u, ale potem Case'u nie wytrzymał, nie, w ogóle nie zagrał w trzecim dniu. No i Tymotek wykorzystał to i wygrał. Case'u i tak drugi. Tak samo jak Blas. No i teraz mam dwa morały dla was. Pierwszy, jeśli chcesz być numero uno po drugim dniu, to lepiej się strzel w głowę. A po drugie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Janek 7712. 174 punkty, 10 na 15 gier rozegranych, 10. Był szósty po drugim dniu, 78 punktów. Kiedy się Limon i Blas bił o to wszystko, kiedy Medyk i Kacper się załamali, kiedy Furman i Ostif mieli trochę nadziei, to Janek wybił. Nie zszedł z top 2 ani razu i zdobył, uwaga, uwaga, 96 punktów. Tylko w trzecim dniu. 96 punktów. Pokonuje Case'u, detronizuje Case'u. 96 punktów było, samo by dałoby miejsce powyżej Case'u. A tu proszę państwa, to chyba była jedna z najbardziej niezauważalnych dominacji w historii. Janek wziął chyba najlepszą strategię. Niszczenie łóżek. Były chyba tam 2-3 gry z rzędu, kiedy on miał dwa zniszczone łóżka. Kiedy była taka gra, gdzie każdy kill to był jego final kill. Były nawet 3 gry, które miały po 22 punkty. Dwa z rzędu były takie. Janek po prostu zdetronizował konkurencję jak proch. Dosłownie proch. No i wygrał, wygrał! Trzeci turniej Fifiaka. I teraz tak, nagrody, no oczywiście wiecie, normalne nagrody, no słuchaj. Limon ma już moda, więc będzie trzeba wygadać jakiś odcinek. Blaz, podaj mi konto, w którym chcesz dostać moda. Janek też dostaniesz moda i prawo bycia w moim filmie. Prywatnym, wiesz. Tak. Ja i ty. To samo co Limon, ponieważ on ma już tą rangę.
No i co, dziękuję za oglądanie tych wyników. Wiem, że parę osób zbyt dużo czasu czekało. Ja mam nadzieję, że dostaliście dużo spania. No i co można powiedzieć? Historia. Czy się powtórzy w czwartym turnieju Fifiaka? Znaczy, zobaczymy. Ja mam jeszcze MVP przez dużo czasu. Pewnie jak zrobić te tak najszybciej, to na koniec lipca. Ja myślę, że to będzie dobry czas. No i co, gratuluję Limonowi, Blazowi i Jankowi i widzimy się w następnym turnieju. Ile to trwa? Zbyt dużo. 22! Elo.